No jakby tym się charakteryzuje też okres przygotowawczy, że, że się gdzieś tam łapiemy, jeszcze zwłaszcza są zawodnicy nowi, bo, bo około połowa składu jest wymieniona, w tym rozgrywający, więc też wiadomo, że to chwilę musi potrwać, jak się złapiemy. Jesteśmy w ciężkiej siłowni, w ciężkim treningu, więc to też nie jest takie coś, że przychodzi nam z dnia na dzień, musimy spędzić ze sobą ileś tam godzin na boisku i, i po prostu połapać się na tych skrzydłach w moim przypadku. No co, na pewno będzie tylko i wyłącznie lepiej. Mam nadzieję, że, że też jak przyjedzie Matias, to, to złapiemy szybko dobry, dobry kontakt na boisku i na treningach, i na meczach, więc no nic, tylko pracować i, i próbować łapać ten, ten, tą chemię na boisku. I Bartek Filipiak, i Paweł Halaba, i, i środkowi, i Macyrka zagrywali bardzo dobrze dzisiaj, robili bardzo dużą robotę na zagrywce. Nawet jak nie było asów, to było sporo jakichś piłek przyjętych na highballa, więc mogliśmy grać naszym kolejnym dzisiaj bardzo dobrym elementem, czyli blok obrona. I tu myślę, że największa była różnica. Też trzeba powiedzieć, że w zespole w Radomie, w Rado, Radomskim był nowy rozgrywający, również drugi rozgrywający, który nie jest z nimi na co dzień, więc też było im na pewno ciężej się złapać i, i też nie mieli jeszcze tego, tej chemii jeszcze bardziej niż my, bo my jednak ze sobą trenujemy już jakiś czas i, i to też na pewno zrobiło różnicę, zwłaszcza że z Maxem się zgrywamy i jest, jest coraz lepiej.
M K S Ślepsk Malow Suwałki. Razem możemy więcej.